Panie ministrze, spotykamy się z okazji sześćdziesięciolecia Państwowej Inspekcji Sanitarnej. Chciałam pana zapytać, jakie znaczenie miała kiedyś, jakie znaczenie ma dzisiaj ta instytucja dla ochrony zdrowia Polaków?
Znaczenie ma inspekcja bardzo duże dla zdrowia Polaków, bo już od kilkudziesięciu lat, a tak naprawdę służby sanitarne w Polsce istnieją już od ponad dziewięćdziesięciu, od dziewięćdziesięciu pięciu lat. Te zadania zmieniają się, są, są inne, ale cel jest jeden. Mamy tylko jeden priorytet. Priorytetem jest zdrowie i życie Polaków. Kiedyś były zalecenia higieniczne. Wiedziano, że choroby rozprzestrzeniają się przez różny kontakt ludzi. Teraz już jest to dobrze rozpoznane, zdiagnozowane i te działania profilaktyczne oraz działania skierowane do świadomości Polaków muszą mieć inny wymiar. Są inne sposoby kontaktowania się ze społeczeństwem. Już nie ma tylko obwieszczeń, które się wiesza na słupach, ale możemy trafić przez prasę, przez telewizję, poprzez różne kampanie informacyjne.
Wspomniał pan minister o profilaktyce. Rzeczywiście działania państwa, jeśli chodzi o obszar profilaktyki, są naprawdę bardzo rozległe, ale jakie są tutaj priorytety?
Ten priorytet najważniejszy, o którym ja wspomniałem, to jest to zdrowie i życie Polaków. Musimy pamiętać o chorobach zakaźnych i o chorobach niezakaźnych, o używkach. I z tego względu cały czas udoskonalane są prawo w tym zakresie, czyli ustawa o zapobieganiu i zwalczaniu chorób zakaźnych i zakażeń. Są nowelizacje w związku z rozwojem nauki, z rozwojem wiedzy. Powstają też prawa, które mają pomóc i przedsiębiorcom, i nam kontrolującym stworzyć taki stan rzeczy, żeby życie nasze bezpieczniejsze jako konsumentów, jako pacjentów było lepsze, żebyśmy korzystając z opieki zdrowotnej nie byli narażeni na inne niebezpieczeństwa, żeby jedząc smaczne polskie jedzenie, żebyśmy byli przekonani o tym, że jemy nie tylko smacznie, ale bezpiecznie, że korzystając z różnych kosmetyków, z przeróżnych dobrodziejstw dzisiejszego świata, korzystali z tego z radością i bezpiecznie.
Z jednej strony mówimy o szczepieniach, że są takim bardzo istotnym elementem zapobiegania chorobom, ale istotnym elementem zdrowia publicznego, ale czy istnieje spójna, czy spójny system kontroli nad szczepieniami w Polsce i w jakim stopniu państwo są za to odpowiedzialni?
System kontroli nad szczepieniami w Polsce jest od wielu lat, jest bardzo dobrze usystematyzowany, jest dobry i szczelny. Szczepionki, tak jak inne kraje, krajów, jak w innych krajach wysoko rozwiniętych, są nowoczesne, bezpieczne. Jest system zbierania informacji o odczynach poszczepiennych niepożądanych, który jest też dobrze uregulowany.
Pacjent, u którego wystąpi jakiś objaw niepożądany, zgłasza się do lekarza, lekarz zgłasza to do inspekcji sanitarnej. Te dane wszystkie są analizowane w Narodowym Instytucie Zdrowia Publicznego, Państwowym Zakładzie Higieny, gdzie jest dokładna ocena szczepień, po to, żebyśmy byli przekonani, że szczepienia nie tylko nas chronią, ale są też dla nas bezpieczne. Co roku przyszykowany jest nowy kalendarz szczepień na nadchodzący rok, który jest już na koniec października obwieszczany i zgodnie z tym kalendarzem szczepione są dzieci i młodzież w całym kraju.
Panie ministrze, ostatnie tygodnie były trudne dla Państwowej Inspekcji Sanitarnej. Myślę tutaj o eboli, o dyskusji, która wokół tego też toczyła się w Polsce. Czy z tej perspektywy kilku tygodni, kiedy także w mediach mówił pan na ten temat, można powiedzieć, że instytucje państwowe są przygotowane ewentualnie do takiej sytuacji?
Należymy do tych krajów, które są dobrze przygotowane. Zawsze są obszary takie, które można poprawić. Ja cieszę się z tego, że ta sytuacja związana z tą sytuacją epidemiologiczną eboli w Afryce może być przy, wykorzystana w takim kraju jak Polska do tego, żeby sprawdzić procedury, udoskonalić je, żeby móc przećwiczyć, bo sama teoria to nie wszystko. Jeżeli będą bardzo dobre plany, ale nie będzie to w terenie czy w danym województwie przećwiczone w sposób praktyczny postępowanie z chorobą wysoce zakaźną, to później mały element może burzyć duże, dobre przygotowania, dobre plany. Dlatego dobre plany, dobre procedury to jest nie wszystko. Muszą być różne warianty tutaj przygotowywane. Podjęcie pacjenta z domu, podjęcie pacjenta z P O Z u, podjęcie pacjenta z samolotu, z innego miejsca przestrzeni publicznej. I w tym momencie my nie myślimy tylko o eboli, której prawdopodobieństwo zawleczenia do Polski jest bardzo małe, ale mogą być w przyszłości wiele różnych innych chorób wysoce zakaźnych, w których postępowanie będzie oczywiście takie samo.
Co roku wydają Państwo taki, takie wydawnictwo zatytułowane Stan sanitarny kraju. Jakie wnioski płyną z tego poprzedniego roku?
Stan sanitarny kraju możemy ocenić ogólnie, że jest dobry. My w tym przypadku oceniamy bardzo dużo różnych obszarów. Jest to higiena dzieci i młodzieży związana z nauką w szkole, związana z wypoczynkiem. Są to miejsca pracy, czyli higiena pracy, całe środowisko pracy, choroby zawodowe, bezpieczeństwo wspomnianych wcześniej przez nas szczepień i cały ten ogólny obszar bezpieczeństwa sanitarnego kraju możemy w tej ocenie powiedzieć, że jest bardzo dobry.